Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Komnaty Tajemnic. Potato z tej strony, witam serdecznie.
Zaraz się zacznie cotygodniowa ceremonia przyznawania punktów.
No właśnie, tak, mamy ceremonię przyznawania punktów po raz kolejny. Trochę mi życie uciekło, nie pamiętam już dlaczego. Aha. Mam nadzieję, że wygramy. Oczywiście, że tak.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów.
Moje żywo nieżywe Dambi.
Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele.
W tym tygodniu na czele.
Najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Ach, cudownie. No ja wiem. Wspaniale. Kolejne fasoleczki. Tak, i generalnie ja nie wiem, czy ja wam mówiłem, ale długość spędzenia tutaj czasu zależy od tego, jak dużo prowadziliśmy z domem, który był na drugim miejscu. No, jak tam widzieliście, to tam było prawie chyba 200? Chyba tak, chyba 200 punktów, także to się przekłada na chyba 4 minuty.
Alohomora.
Albo i 3.
Alohomora.
Nigdy nie mam czasu, żeby wszystko tutaj... Może w końcu tutaj wejdę? Bo pamiętam, że albo w tej, albo w kolejnej części jest taki fajny korytarz, gdzie my mamy jeszcze do rozbicia zbroje rycerzy, które się rozpadają. I tam macie w ogóle dużo fasol, ale ja nie pamiętam, w której to właśnie było. Czy tu, czy w kolejnej. A, ale tutaj nie warto. A tu jest taka jakby alas, ale to nie to. To ja już spoileruję. Ja już 530. Ja zdążę.
Alohomora.
No i koniec. Ale co chapnąłem, to moje. Jest chociaż 570.
Harry, chcę zobaczyć miejsce zbrodni. Filch pilnuje korytarza, gdzie zaczarowano jego kota, ale teraz go nie ma. Taka okazja.
Taka okazja.
Uważasz, że Komnata Tajemnic naprawdę istnieje?
Ja wierzę w opowieść Flitwicka, nawet jeśli on sam nie wierzy. Nawet Dumbledore nie mógł odczarować pani Norris. Nie wiem, kto ją zaatakował, ale na pewno nie człowiek.
Wiecie co mi się wydaje, że
Jesteśmy na miejscu zbrodni.
to już chyba było, bo tu jest ta...
Chyba możemy się rozejrzeć, skoro już tu jesteśmy. A Filcha nie ma. Pamiętasz, ile wody było na podłodze?
Tak, to już było. No właśnie, ja zapomniałem.
Już możemy to właśnie pominąć. Całe szczęście. No tak, ja tutaj zakończyłem, widzicie, ja już prawie nie pamiętam. Chyba w tę mańkę. Tutaj trzeba pójść.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Tak, pohandlujemy, ale później.
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
O, tutaj mamy alohomorę.
Alohomora. Skurge.
Punkt w podłodze. O, i tutaj była ta fajna dróżka biblioteczna. Tutaj nic. Tam jest Snape. On chyba nam może zabrać punkty, więc najlepiej na niego nie trafić. Nie trafić, nie wpaść. Tutaj nic. To chyba będzie srebrna karta, o ile się nie mylę. Na pewno coś lepszego, bo już taka szara jest skrzynia, to to w ogóle już szał. Właśnie, srebrna. Cudownie.
Hej, Harry, chcesz coś?
No co masz?
Co masz?
Mam śluz gumochłona najwyższej jakości.
A, to mi nie pasuje teraz.
Sam takiego używam.
Nie, przykro mi.
Może następnym razem będę miał coś dla ciebie.
Może nie.
Hej, Harry!
A pani co ma?
Co masz?
Mam korę drzewa wigen. Jeszcze wilgotną od porannej rosy.
Też nam się nie przyda póki co. Jeszcze wilgotna.
Jak chcesz, ale pamiętaj, że to rzadki towar.
Oczywiście. Pójdziemy w tę mańkę, bo ja powiem szczerze, to jest pokój ślizgonów. Tylko czy ja teraz tutaj potrzebuję pójść? Mam lumos. Ach, tutaj coś. A ja jeszcze tego zaklęcie. Nie, to nie tu. To nie tu, słuchajcie. To jest gdzieś chyba tam dalej, tamten korytarz w głąb. Bo my teraz musimy chyba zdobyć włos Goyla. O! Tutaj jeszcze mam, patrzcie.
Skurge.
No proszę. Nie wejdziesz. Wejdziesz. Snape tu węszy. Patrzcie, jest głupia, Franz głupi ma szczęście. No proszę, i mamy jeden klucz. Przypominam, że klucz służy do tego, aby otworzyć tą taką tajemną komnatę, gdzie mamy złote karty. Pójdę tu. Też nie tu. Zgubiłem się. <laughs> Ach, tutaj, dobra, nieważne. Ja wiedziałem, że tutaj trzeba pójść.
Alohomora.
Wiedziałem od samego początku. O, fasolkien. O, druga. To ja chyba spadnę w dół. Coś mi tutaj podejrzanie to wygląda. O nie, nienawidzę tego poziomu. Ja już wiem, co to jest. To jest skakanie na takie, o, tutaj kładki. One się będą nam tutaj wirować w dół, do góry, na boki. Potem będzie hardkorowo, bo one będą takie ruchome jak windy. Nienawidziłem tego poziomu, ja tu zawsze ginę. O, tutaj coś jest. O! O.
Lumos.
To nam, o właśnie, to nam robi schody. Bo tak to byśmy musieli skakać jak na trampolinie. O, tu w ogóle coś jest.
Alohomora.
O, proszę. Żabkien. Druga żabka. Ale tutaj w dół to już... Uj, uj, uj. No. O. O, już mi się czas skończył. O nie. Dobra, no to... No dobra, pójdę bez lumos. Raz kozie śmierci. La Firenda. Hop. Jezu. Dusza na ramieniu. Tutaj nic. O, i tutaj mamy kolejny. Tu jest ektoplazma. Tu to wypuści jeszcze więcej tego badziewia. To mi przypomina Eitr z Tomb Raider Underworld. Ta niebieska substancja, w której ginęła Lara. O, jaka mordka. Wow. Karta za kartą. A czemu tu są żółwiki? Tak, tutaj mamy drugiego ślimaczka. Idź sobie do norki. Co ty mi otwierasz? Ach, bo to tutaj to? To jest ten pierdzący. U nas obstra, to będzie się działo. A tutaj najpierw to tu. Tak, tu fasolki i patrzcie, to mamy do eliksiru. Byśmy przegapili, a to się przyda później. Aż mnie przycięło.
O, tamten już celuje swoją substancję. Pyk. Idziesz. Jestem taki trochę wyciszony, bo nagrywam to dosyć późno. Także wybaczcie. Ale ja w nocy zamiast spać, to wolę sobie pograć. Pyk. Wskakuj. O Jezus. Bum. Pięknie. I tu kolejny lumos. Czy nam to coś tutaj pokaże, czy nie? Ach, tam. Lafirende. Bum. I to tyle? Do kotła? Tyle się poświęca ci do kotła? To bez sensu. Ja wezmę jeszcze raz sobie na drogę łyknę lumos. To mi się coś nie chce wierzyć. Coś na dole na pewno jeszcze było. Lafirenda. Ciapniemy, żeby nam już nie przeszkadzała. Dobra. Tu jeszcze skurge. A bo i faktycznie, słuchajcie, to tylko taka kładka była. No bo już nam słabnie wiązka różdżki. A co my tutaj mamy z kolei? Też mamy, o, żabę. O, ucieka. Mówiłem, że zobaczycie, <laughs> kiedy będzie uciekała. Flipendo. Też coś jest pewne. No, dwie. No, żydzą, ale grunt, że są. Mamy jedną kładkę. Tak jak widzicie, w Hogwarcie, żeby się przedostać z jednego domu do drugiego, trzeba dokonywać takich dziwacznych rzeczy. Że Snape'owi się chce pokonywać taką drogę do swoich zapasów. Mi się w to nie chce jakoś wierzyć. Kolejne przejście. O, to będą gnomy. Ale chyba się zbadżowały. <laughs> Ich nie ma. A, słychać. Ach, tu jest. Pyk. O, kolejna karciocha. Dobra, nie będę go chować, nie będę taki. A może? Chodź.
Fruwaj! Pięknie. Biedaczysko. Co to jest? Jak z tego można spaść? Ja nie rozpadłem. Jakie to... O nie. <laughs> To będzie niezłe. <laughs> Siną w dal. A zaraz wam pokażę dlaczego. O, i rytek. O, to spada w dół. Pyk. Dziękuję serdecznie. Nie spadła jedna. Pyk. Tak, tutaj schodzimy w dół, bo tutaj będziemy musieli się przedostać tam. I tutaj mamy wariację kolorów. Mamy taki mały labirynt. Przełączając jego kolejne części, musimy przedostać się tam. I jest tutaj także jedno sekretne miejsce, gdzie jest jakiś fajny bajer za frajer, ale... A, tak, tutaj do góry się szło. I teraz jest ruletka. O, bo to wszystkie czerwone. Ja teraz nie wiem. A, teraz dostanę się tam. Tak, dostanę się czy nie? Nie, bo fiolet jest tutaj. A chcę i tutaj, i tutaj. Wezmę jeszcze niebieski, zielony. O, teraz będzie chyba C. Wejdę tu dywanem. Przejdę tam. A czerwony może się da jeszcze raz, żeby od razu było otwarte. Da się. To cudownie, to idę w dół. No właśnie, no trzeba, bo dywan jest wyznacznikiem tej dobrej drogi i tutaj, i tu. Nie pomyślałem o tym. Ja w ogóle mało myślę. Mamy skrzynkę. No jak widzicie, biedna. No dobra, nie taka biedna. Światło mi się podoba. Bardzo takie ciekawe rozwiązanie akurat w tej części. Podświetlane. Tu. Tak.
O, to już sobie zrobimy. O, z pierwszej części, pamiętacie skrzynki? Jakich dawno nie było. Co to jest? Powiedz mi. Ach, to jest do eliksiru. Ja już myślałem, że to będzie koniec. Całe szczęście nie. A tutaj ten śmierdzący. Coś tu jest. A to? Nie. Pyk.
Skurge.
A to jest okropne. To się chyba będzie obracało. O, tu jest nawet problem, widzicie, żeby wycelować.
Rictusempra.
A to jest masakra. I w drugą stronę. To jest akurat lightowy. Grunt, że on się tak łapie. Bo gdzieś, pamiętam, będzie utrudnione na tyle, że albo to się będzie co chwilę tak szybko, szybko obracać, albo on się w ogóle nie będzie łapać krawędzi. Trzeba w idealnym momencie wyskoczyć. Młoteczek. Ten kolor jest świetny. Zielony. O, ten tutaj taki jest szybszy. A nie, to coś źle pamiętam. To nie, to nieważne. Ej, a tutaj są schody. Czy tu... Dlaczego tutaj są schody? Coś mi tutaj nie pasuje. Ryzykować? A zresztą.
Alohomora.
O, b, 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 b. Nie ma b, b, b. Daj mi kartę, tak. Pragnę karty. Idziesz spać? O, tu znowu ten nienawidzę tych kraboszczaków. Fasolki moje! Czekaj, panie. Czekaj. Dziękuję serdecznie. Dziękuję. Bum. Co tu się dzieje? A, tutaj w tę mańkę. Hop. Aha.
Żmudna droga, żmudna. Co tu? A. Mi przypominało królika. Ach, tu Flipendo i tu lumos. Także tak czy inaczej tutaj trzeba było pójść. Albo sekret. A widzicie, uciekła nam żaba, spierdzieliła. Już tam jedną fasolkę sobie darujmy. Chodź, gnoju. O, jak pięknie. Tu jedna lapiryndeczka idzie spać, tu idzie druga. Tutaj to. Za mało fioletu, jak dla mnie. Za mało fioletu. No jak potem przeskoczyć? No jak, nie da rady.
Alohomora.
Kolejne ułatwienie do późniejszego tworzenia eliksiru. Ho, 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 ho. Halo, halo, co się stało? O. No i patrz. Jumpscare. Pierwszy jumpscare. Bum. Kto by pomyślał, nie? Że w takiej grze będą jumpscary. No i nie ma, nie wejdziemy do góry. Zapomnij. No i co? O, i teraz wymierzyć, bo jak nie, to on idzie w dół. A kolory mają tutaj świetne oświetlenie, tak mi się tutaj podoba. O, tutaj już koniec. No dobra, to bierzemy. No to koniec. Udało się. A w sumie wiecie co, jak już tutaj jesteśmy, to zrobię. Pip, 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 pip. To się używa pod Q. No i
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
już nas nikt nie zaczepił. O, teraz chyba będą pojedynki.
Cześć, Harry.
Hej, znalazłem róg dwurożca do eliksiru.
Świetnie. Ciągle jeszcze szukam następnego składnika, ale niedługo go poznam. Na razie dodam to do eliksiru.
Zakładają klub pojedynków. Pierwsze spotkanie dzisiaj.
To może być ciekawe.
No właśnie. Nawet będzie.
Jeśli chcesz się nauczyć pojedynkowania, przyjdź do wielkiej sali.
Oczywiście. Of course. Będziemy mogli dokopać Draco?
Alohomora.
A, to były. To nie. <laughs> To nieważne. To też nieważne. Nic się nie dzieje. Ach, tutaj.
Ciągle próbuję zebrać dość fasolek na pojedynek.
A, no właśnie, bo tutaj, żeby się pojedynkować w tym klubie, oczywiście można bić rekord, ja je pobiję.
Alohomora. Alohomora.
Trzeba zbierać fasolki. To są tak zwane zakłady. Daje się na przykład 50, to możesz wygrać 100. I w zależności od tego, z kim się tłuczesz, z większym mistrzem, bo tutaj są odznaki, tym więcej fasolek trzeba wyłożyć.
To wielka
Sala.
Czy wszyscy mnie widzą?
Oczywiście.
Czy wszyscy mnie słyszą?
Jak nigdy.
Znakomicie!
No ba.
Założyłem klub pojedynków, by nauczyć was samoobrony. Spotkania klubu będą codziennie w przedsionku obok wielkiej sali. W czarodziejskim pojedynku celem jest unieszkodliwienie przeciwnika. W pojedynkach możecie używać trzech zaklęć.
Tak, tylko trzech.
Rictusempra przewraca przeciwnika i odbiera mu energię.
Czyli to co na Lafirendy.
Mimblewimble, które nie pozwala przeciwnikowi poprawnie rzucić następnego zaklęcia.
Mimbo Wimbo.
Expelliarmus, które odbija zaklęcie z powrotem do przeciwnika.
A powinno być Protego, ale...
By wybrać zaklęcie, przeglądaj je za pomocą klawisza spacji lub prawego przycisku myszy. By rzucić wybrane zaklęcie na przeciwnika, wciśnij lewy przycisk myszy. Przytrzymując przycisk dłużej, możesz dodać więcej mocy zaklęciom Rictusempra i Mimblewimble.
Tak, i są mocniejsi.
By przystąpić do pojedynku, trzeba wyłożyć trochę fasolek Bertiego Botta.
Mimbo Wimbo.
Zwycięzca zabiera fasolki przeciwnika. By przystąpić do pojedynku, należy wnieść opłatę w fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta.
Dokładnie.
Im bardziej zaawansowany pojedynek, tym więcej fasolek trzeba wpłacić. Jeżeli wygrasz pojedynek w pierwszej turze, zdobędziesz wszystkie fasolki przeciwnika.
Więcej tracisz, więcej <laughs> wygrywasz.
By wyzwać ucznia na pojedynek, wystarczy do niego podejść. Jeśli masz dość fasolek, zostaniesz zaproszony na pojedynek.
Dokładnie. Tak.
Mój asystent, profesor Snape,
Jestem nauczycielem, a nie twoim asystentem.
<laughs>
powiedział mi, że zna się odrobinę na pojedynkach i zgodził się obserwować wasze. A teraz krótka demonstracja.
Tak.
Panie Potter, może spróbuje pan z panem Weasleyem?
Nie sądzę.
Jeśli mogę się wtrącić.
Czas podzielić drużynę marzeń. Panie Malfoy, proszę tutaj.
A.
Dream Team.
Zobaczymy, czy poradzi pan sobie ze słynnym Potterem.
Ze słynnym Potterem.
Danie ci łupnia będzie czystą przyjemnością.
Ojej, się weź już wiesz co. Weź się nie zesraj.
Bardzo dobrze. Różdżki w gotowości? Kiedy doliczę do trzech.
Boisz się, Potter?
<laughs> Ten dubbing.
Chciałbyś.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Dzisiaj, Potter, masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem Wielkiego Domu Slytherinu.
O, tak ten. Aha, ha, ha. Haha. A, proszę bardzo. Mimble Wimble. A to jest Mimble Wimble. A i to odbijamy. Expelliarmus.
Expelliarmus.
Harry Potter pokonał Ślizgona.
No i proszę bardzo.
Co za rozczarowanie.
The end. Co za rozczarowanie. Evertestati. Ojej. O.
Serpensortia.
Będzie gadać
Zostaw mnie.
Co to było?
Powiedział.
Czy Harry właśnie syczał?
O rany, to nie mógł być...
Niemożliwe. Nie on!
Możliwe. To on. <laughs> No proszę.
Jesteś wężousty, Harry. Umiesz rozmawiać z wężami.
No to co?
Ale Harry, przecież z tego słynął Salazar Slytherin.
No to co?
Z rozmawiania z wężami.
O nie.
O tak.
No właśnie. Teraz cała szkoła myśli, że jesteś jego potomkiem. Czy coś.
<clears throat>
Ale przecież nie jestem.
No ale no wiesz.
A zresztą. Zobaczymy się później, Harry.
Do widzenia, Harry.
O, tutaj ten dywan wygląda jak galaretka. Jakie galaretki w czekoladzie?
Tej nocy Harry długo leżał nie śpiąc i rozmyślał.
Czy tu?
Czyżby był potomkiem Salazara Slytherina?
Slytherin? No proszę, jakie tu języki znają.
Nie zobaczymy się na lekcji zielarstwa. Będę pracować nad eliksirem wielosokowym w łazience jęczącej Marty.
Okej.
Nie mogę uwierzyć, że Hermiona opuszcza lekcję. Lepiej chodźmy już na zielarstwo. Harry, szybko!
Tak, ale zielarstwo zobaczymy w następnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za towarzystwo. Trzymajcie się ciepło. Broń Boże zimno. Zachęcam was równocześnie do konkursu, który wstawiliśmy na nasz kanał. Link macie w opisie. Piękna praca naszej tutaj kanałowej. <laughs> Kanałowej. Cóż mogę rzec więcej? Powodzenia! Do usłyszenia. Pa!